Jazda. Fubu wjeżdża.
Witamy w Western Premier Hotel Forum Katowice. Prosimy czekać na połączenie z recepcją.
Fubu wjeżdża na rejon.
To the Best Western Hotel Forum Katowice.
Zamknij mordę.
Please wait for the connection.
Halo. O. Hello, Antibia.
Dobry wieczór, recepcja hotelu Best Western Katowice, Daria Martin przy telefonie, w czym mogę pomóc?
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Pokój trzysta osiem. Ja zgłaszam tutaj awarię. Woda leci non-stop. Leci woda. Otworzyłem wodę, wie pani, w umywalce. I wyłamałem przypadkowo, bo jestem dość silny. Wyłamałem kranik i cieknie, cieknie, leje się już po podłodze.
Dobrze, a mogę tylko pana nazwisko prosić?
Znaczy, nazwisko to jest Lasocki, ale jak pani bierze nazwisko, a woda leci, więc...
Ale bo wie pan o co mi... trzysta, trzysta osiem, tak?
No.
Bo ja aktualnie w moim pokoju trzysta osiem nikogo nie mam, dlatego zastanawiam się, czy...
A to ja się pomyliłem, bo ja powiedziałem trzysta osiem, tak?
Tak.
Kurde, bo to z tego stresu, kurwa, trzysta dwanaście.
W takim pokoju też nikogo nie mam.
No to ściema widocznie jakaś, jaki to hotel?
Best Western Katowice.
A to nie ten hotel, proszę pani.
No, to właśnie dlatego mi chodziło o nazwisko.
Kur... A co mogą mi zrobić za to, że woda się leje? Będę jakąś karę płacił?
Nie mam pojęcia, szczerze powiedziawszy.
To od hotelu zależy, nie?
No chyba tak.
A u państwa co by było za takie coś?
Nie, nie wiem, bo to nie, nie zależałoby ode mnie, tylko od <clears throat> pani kierownik.
A, to może być gruby dym z tego, co?
Może być.
Kurwa mać. Dobra, dobranoc.
Dobranoc.
Ta, gruby dym może być z tego.